Hej, dzisiaj chciałam Wam pokazać parę sukienek, które przywiozłam z Korei. Tak jak tu widzicie, wszystkie te sukienki mają kwiatowe motywy, dlatego właśnie wybrałam je do dzisiejszego lookbooka. Te sukienki są z różnych miejsc Seulu i nie były kupowane w jednym momencie, są z kilku różnych sezonów, ale tak jak widzicie, motywy kwiatowe w Korei e, cieszą się popularnością przez wiele, wiele lat, e, zwłaszcza na wiosnę. Dlatego myślę, że jeżeli szukacie sukienek w kwiatki, to jak pojedziecie do Korei, to jest szansa, że właśnie na takie sukienki natraficie. Jeśli jesteście ciekawi, jak dokładnie wyglądają takie koreańskie sukienki, to zapraszam na dalszą część filmiku. Zacznijmy sobie może od tej jasnej sukienki. Ta sukienka jest długa, ma długie rękawy z lekką falbanką i tu ma taki fajny kopertowy dekolt, który jeszcze można sobie dodatkowo zapiąć na guzik. I ma jeszcze do tego wiązanie. Więc sam design jest bardzo ładny. Jeśli chodzi o materiał tej sukienki, to ja obstawiam poliester, dlatego że mimo, że ona jest dosyć lekka i taka w miarę przewiewna, to jednak widać, że to jest dosyć sztuczny materiał. Ta podszewka tutaj, która jest szyta od spodu, takiej długości, żeby sukienka nie była zbyt przezroczysta, też jest dosyć sztuczna. Nie ma tutaj żadnej metki, dlatego nie jestem w stanie powiedzieć, z jakiego materiału faktycznie jest ta sukienka, natomiast obstawiam poliester. Tak prezentuje się ta kiecka już na mnie. Tak jak widzicie, jest dosyć długa, leista. Tutaj ma tą kokardkę. Wydaje mi się, że ta sukienka jest taka bardzo romantyczna, dlatego ja ją bardzo lubię. Tutaj właśnie widać tą kokardkę. Tak to się prezentuje z bliska. A tak wyglądają rękawy, falbanki przy rękawach. Też bardzo ładne. To jest sukienka, która nadaje się nie tylko na wiosnę, ale nadaje się też idealnie na jesień. Jak jesienią wychodzę w tej sukience, to muszę mieć jakieś rajstopy pod spodem, no i najlepiej jakąś kurteczkę czy sweterek, dlatego że po prostu ona jest zrobiona z bardzo Lekkiego materiału i dlatego na jesień już może być troszeczkę za chłodna. Na polskie, wiosenne, ale troszeczkę deszczowe dni ta sukienka też jest troszeczkę za chłodna i wtedy trzeba do niej coś sobie dobrać, jakiś sweterek czy kurteczkę. Zresztą będziecie mieli okazję zaraz zobaczyć to na klipie z pleneru, który nagrywałam specjalnie do tego filmiku. Ogólnie jest to sukienka, którą bardzo, bardzo lubię, bardzo mi się sprawdza, bardzo ładnie wygląda i przede wszystkim czuję się w niej bardzo dobrze. Teraz pokażę Wam kolejną sukienkę z mojej wiosennej koreańskiej kolekcji. Tą sukienkę dostałam od mojej mamy, jak pojechała z tatą w podróż po Korei i przywiozła mi właśnie wtedy taką słodką sukieneczkę. Ja tą sukienkę bardzo, bardzo lubię, bo ona mi się kojarzy z takimi klimatami domku na prerii, ani z Zielonego Wzgórza, małych kobietek i innej tego typu literatury czy ekranizacji filmowych. I wydaje mi się, że to jest właśnie taka mega, mega słodziutka sukienka, w której no, można się poczuć właśnie tak jak z takich dawnych y, czasów. Ta sukienka to też jest poliester y, i też tutaj nie ma żadnej metki, tak jak i przy poprzedniej sukience. Myślę, że na takie dni wiosenne ta sukienka jest akurat. Tak wygląda ta sukieneczka od mamy już na mnie. Z tyłu ma takie wycięcie. Te rękawki są takie delikatne, taka delikatna bufka można powiedzieć. Ta sukienka jest uszyta tak, że ma tutaj w biuście ściągany pasek materiału. To przypomina te bluzeczki z lat dziewięćdziesiątych. Te rękawki wyglądają tak, jakby miały taką leciutką bufkę tutaj. One są takie bardziej motylkowe. I dlatego ta sukienka też jest taka bardzo słodka. To teraz chyba czas najwyższy zaprosić Was na krótką transmisję niczym z domku na prerii.
Następna sukienka, którą chciałam Wam dzisiaj pokazać, to ta różowa sukienka. To jest taka delikatna sukienka, która niestety też jest z poliestru, ale ym, często te sukienki w Korei kupowane właśnie na różnego rodzaju ym, bazarach <laughs> są y, z takich troszkę gorszych materiałów. Natomiast ta sukienka jest bardzo ładna wizualnie. Tak jak wiele um, sukienek w Korei, jest inspirowana modą vintage i ta tutaj konkretnie jest inspirowana takimi latami pięćdziesiątymi, bym powiedziała. Ona tutaj ma taką fajną kokardkę przy dekolcie i to bardzo ładnie wygląda, jak się założy tą sukienkę. Ja mam ją już chyba jakieś pięć lat i do tej pory mi ładnie służy. Chociaż oczywiście ten poliester to jest taki materiał, który no, nie jest zbyt oddychający, więc niestety na jakieś bardzo ciepłe dni ona się nie nadaje. Natomiast na taką wczesną wiosnę albo chłodniejsze dni lata to ta sukienka jest w sam raz i bardzo ładnie do tego wygląda. Ta delikatna różowa sukieneczka prezentuje się tak. Jest odcięta pod biustem w stylu Empire Waist. Ma do tego rękawki z falbanką. Jest trochę krótsza, delikatna. Z tyłu jest bardziej zabudowana. Z przodu też jest dosyć zabudowana, więc ta sukienka jest troszeczkę skromniejsza niż te dwie poprzednie, bo też nie ma takiego dekoltu, tylko raczej jest bardziej pod szyję. Tutaj mamy tą kokardkę. I rękawki wyglądają w ten sposób. Mają taką falbaneczkę. W Korei takie sukienki poliestrowe można dostać w kwotach w granicy piętnastu do dwudziestu pięciu tysięcy wonów. Wtedy, kiedy ja kupowałam te sukienki, tysiąc wonów było warte około trzy trzydzieści trzy pięćdziesiąt złotego. I takie proste sukienki tego typu, które nie miały jakiegoś skomplikowanego designu, wahały się tak właśnie w granicach pięćdziesięciu do siedemdziesięciu złotych za sztukę, w zależności od tego, czy ta sukienka miała dłuższe rękawy, czy była troszeczkę dłuższa i ile materiału było na nią użyte.
Więc nie były to sukienki um, drogie, natomiast też, tak jak widzicie, to jest poliester. Myślę, że u nas też sukienki z poliestru można jeszcze dostać za podobną kwotę. Mam kilka takich sukienek poliestrowych przywiezionych z Korei, dlatego że podobał mi się ich design i nie zwracałam aż tak bardzo uwagi na materiały. Natomiast teraz już wiem, że szukałabym sukienek z lepszego materiału i takich sukienek też kilka mam i na pewno Wam je kiedyś pokażę. Kolejna kwiatowa sukienka w mojej koreańskiej kolekcji to ta prześliczna, błękitna sukieneczka w różowe kwiatki. Ja ją naprawdę, naprawdę bardzo lubię. I mimo że ona też jest poliestrowa, to ten poliester jest chyba troszeczkę lepszej jakości. Wydaje mi się, że on może być z domieszką czegoś, natomiast niestety nie jestem w stanie powiedzieć czego dokładnie. Ta sukienka też ma design inspirowany modą vintage. Tak jak tutaj widzicie, ma takie fajne mini plisy, bardzo ładne guziki i do tego taki czaderski kołnierzyk, który naprawdę wygląda przepięknie. Jak się założy tą sukienkę, to ona naprawdę bardzo ładnie wygląda. Ta sukienka tak bardzo kojarzy mi się z dawnymi latami, że jak byliśmy w Hollywood, to zdecydowałam się wybrać tę sukienkę właśnie na ten dzień, kiedy zwiedzaliśmy Aleję Gwiazd i Hollywood, bo em, bardzo pasowała mi klimatem do e, tamtych rejonów. Ta sukienka ma naprawdę bardzo fajny vintage vibe i to mi się bardzo, bardzo podoba. Tak jak widzicie, ona też jest taka dosyć leista, ale troszeczkę mniej niż ta pierwsza. Natomiast ma bardzo ciekawy design. Tak wygląda kołnierzyk z bliska. On tak ładnie, delikatnie zachodzi na rękaw. Ten rękawek też ma taką leciusieńką falbankę na samym końcu. Sukienka ma takie bardzo ładne, delikatne guziki z perełkami. A tak prezentuje się kołnierzyk z tyłu. Też bardzo ładnie wygląda, prawda? Niestety mi się dosyć mocno przytyło, odkąd kupowałam te sukienki, dlatego ta sukienka jest już troszeczkę tutaj taka przymała, zwłaszcza na biuście. Dlatego bardzo muszę uważać w tej sukience żeby na przykład nie rozpięły mi się guziki, bo niestety ani mój biust, ani moja figura nie podlegają pod jakiekolwiek standardy koreańskie. Dlatego ta sukienka, mimo że ją bardzo, bardzo lubię, wyglądała dużo lepiej, jak byłam szczuplejsza i też wydaje mi się, że czułam się w niej wtedy dużo bardziej komfortowo, bo nie musiałam się martwić o to, że gdzieś jest na mnie za mała, czy że um, rozepnie mi się w nieodpowiednim momencie, a teraz muszę z tym bardzo uważać. Ta sukienka jest idealnym przykładem koreańskiego one size, czyli jednorozmiarówki. W Korei, jeśli będziecie robić zakupy ciuchowe, na przykład na stacjach metra, na Hongdae, na Myeongdongu, na Namdaemun czy Dongdaemun, to e, niestety będzie bardzo dużo ciuchów, jeśli nie większość, e, która ma tak zwany one size. Czyli nie będziecie mieli możliwości wyboru rozmiaru, bo wszystkie te ubrania, kiecki, bluzki czy sweterki będą właśnie w tym koreańskim one size. A wtedy, kiedy jest to koreańskie one size, to te ubrania są przeznaczone dla dziewczyn bardziej filigranowych, szczuplejszych, bez zbyt zaakcentowanych bioder, bez większego biustu, bardziej takich, można by powiedzieć, ściętych tutaj. Te ubrania nie są dostosowane do naszych europejskich figur, a już zwłaszcza do figur pełniejszych Polek, takich jak ja. Ostatnia sukienka, którą dzisiaj Wam pokażę, to jedna z moich ulubionych sukienek wiosennych, którą mam w swojej kolekcji. I to jest ta śliczna, jasno-niebieska sukieneczka. To jest sukienka, którą bardzo lubię nosić, jak kwitną wiśnie i inne kwitnące drzewka, takie jak grusze czy jabłonki. Ona pięknie się komponuje z różowymi kwiatami, z białymi kwiatami. W tej sukience podoba mi się nie tylko design, który też w jakiś sposób nawiązuje do takiej um, dawnej mody, ale też podoba mi się materiał, bo tutaj to już jest jakiś rodzaj bawełny, prawdopodobnie z domieszką. Nie wiem, czy to jest czysta bawełna, bo znowu nie ma tutaj metki. Ta sukienka jakościowo na pewno jest dużo lepsza niż tamte pozostałe, dlatego myślę, że też jest bardziej trwała. Tutaj z przodu ma takie fajne guziczki A z tyłu ma ym, do wiązania taki paseczek. Na koniec moja perełka z wiosennych koreańskich kiecek. To jest moja absolutnie ukochana wiosenna sukienka, jeśli chodzi o materiał i jeśli chodzi o design. Tak jak widzicie, ona jest tutaj tak dosyć ciekawie uszyta. W biuście jest uszyta tak, jakby troszeczkę miała sprawiać wrażenie takiego gorsetu wbudowanego w sukienkę. To, co mi się tutaj bardzo podoba w designie tej sukienki, to to, że ten materiał pod guzikami jest tutaj podszyty, jest taka zakładka zrobiona i nawet jeżeli te guziki się troszeczkę rozchodzą, troszeczkę się rozciągają, to nie tworzy to aż takiego problemu jak przy tej poprzedniej sukience, bo tamten materiał nie był tak mocno podszyty na zakładkę, był tylko taki mały, wąski paseczek, a tutaj ten pasek jest na tyle szeroki, że nawet jeżeli ta sukienka się rozchodzi troszeczkę w biuście, to można się czuć z tym w miarę komfortowo. Oczywiście ta sukienka pasowałaby troszkę lepiej na osobę z mniejszym biustem, natomiast tak też da się ją nosić i to nie jest jakiś wielki problem. Jeśli chodzi o sam design, to ta sukienka też mi się kojarzy z czasami i klimatami Ani z Zielonego Wzgórza i z slow livingiem, który jest teraz dosyć popularny. Tutaj z tyłu, tak jak widzicie, ta sukienka jest dosyć skromna, nie jest taka wycięta. Tak wygląda z bliska przód tej sukienki. Tutaj możecie zobaczyć sobie też rękawki, tworzą taką fajną bufkę, więc myślę, że fani Ani z Zielonego Wzgórza byliby zachwyceni, tak jak zresztą ja jestem. Dekolt ma taki sam raz na standardy koreańskie, nie za mocno wycięte, ale też nie za mocno ściskające tutaj szyję. Wzorek jest bardzo ładny. Z tyłu mamy tutaj kokardkę. Ona jest dosyć cienka, więc nie jest jakoś bardzo widoczna. Ja bym chyba wolała, żeby ta kokardka była troszeczkę większa, taka bardziej e, strojna, ale myślę, że taka też jest ok. Wracając jeszcze na chwilkę do kwestii koreańskiej jednorozmiarówki. Tutaj największym problemem, jeśli chodzi o miejsca, w których się kupuje jednorozmiarówki w Korei, jest to, że w większości tych miejsc nie można przymierzyć tych ciuchów. Czasami jest to możliwe, czasami jest jakaś maluteńka przebieralnia w kąciku i można sobie zobaczyć, jak się w czymś wygląda, ale bardzo często też jest tak, że na przykład można mierzyć spodnie, ale nie można mierzyć bluzek. Więc jeżeli kupujecie bluzki, to kupujecie kompletnie w ciemno. Jeżeli pani ma centymetr, to na przykład poprosić o zmierzenie centymetrem, żeby wiedzieć, czy się to na Was zmieści. Natomiast niestety często jest tak, że właśnie w takich miejscach ani bluzek, ani sukienek nie daje się mierzyć, więc jedyne, co możecie zrobić, to przyłożyć te ciuchy do siebie albo liczyć na wyczucie osoby sprzedającej, która patrząc na Waszą figurę będzie w stanie powiedzieć, czy ta sukienka, czy ten sweter, czy ta bluzeczka jest dla Was, czy kompletnie nie ma szans, żebyście się w nią zmieścili. Mi czasami zdarzało się z takiej pomocy korzystać, jak miałam wątpliwości co do tego, czy taki ciuch, którego nie mogę zmierzyć, będzie dobry na mnie, to pytałam po prostu zazwyczaj pań sprzedających, bo zazwyczaj to panie sprzedają ciuchy kobiece w Korei, a one z doświadczenia potrafiły doradzić po prostu, czy ten rozmiar one size będzie ok, czy nie. Jeśli zastanawiacie się, czy warto kupować ciuchy w Korei, to myślę, że warto, ale na pewno trzeba zwrócić uwagę na materiały. Jeżeli jesteście wyczuleni na punkcie sztucznych materiałów, to myślę, że będziecie musieli bardzo mocno przebierać te ciuchy, które będą Wam się podobały, dlatego że jest niestety duża szansa, że wśród ciuchów, które znajdziecie na Hongdae, na Myeongdongu, czy na Namdaemun, czy Dongdaemun, będzie sporo ciuchów, które nie są najlepszej jakości, które mogą też mieć na przykład problem z jakością wykonania, tak jak na przykład szwy. Myślę, że warto zwrócić uwagę na to, z jakiego materiału się kupuje te ciuchy. To, co może być takim wskaźnikiem pomocnym w wyborze, to też często jest cena. Dlatego, że przykładowo takie sukienki, jak wcześniej Wam pokazywałam, bardziej poliestrowe, troszeczkę skromniejsze, jeżeli chodzi o sam design, czy na przykład o ilość materiału i y, troszkę gorsze, jeżeli chodzi o wykonanie, chociaż nie zawsze, będą się plasowały na poziomie um, od piętnastu do powiedzmy dwudziestu pięciu tysięcy wonów e, za um, sukienkę. Natomiast e, sukienki z troszkę lepszego materiału, e, sukienki z lepszym designem, lepiej wykonane, będą zazwyczaj droższe. Będzie to na poziomie trzydziestu tysięcy czy trzydziestu pięciu albo nawet czterdziestu tysięcy wonów. Za takie sukienki z sezonu wiosenno-letniego i być może z takiego wczesnojesiennego, z jakichś lżejszych materiałów też. Więc to już będą kwoty około stu do stu pięćdziesięciu złotych, ale te sukienki będą też na pewno lepiej wykonane i na pewno dzięki temu będą też dłużej Wam służyć.
I to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejsze wiosenne sukienki z Korei. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten filmik. Dajcie znać, która z tych stylizacji podobała Wam się najbardziej i czy w ogóle Wam się podobało. Napiszcie też koniecznie, czy mieliście okazję odwiedzić już Koreę i czy przywieźliście sobie stamtąd może jakieś ubrania. A jeśli jeszcze nie byliście albo nie przywoziliście, to czy w ogóle bylibyście zainteresowani ubraniami z Korei, czy raczej nie jest to kompletnie Wasz styl? Jeśli lubicie Koreę, jeśli lubicie styl azjatycki i azjatyckie klimaty, na tym kanale na pewno pojawi się więcej filmików z koreańskimi ubraniami czy kosmetykami. Także jeżeli Wam się podobało, to zapraszam do subskrypcji i widzimy się następnym razem. Annyeong!